Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy Państwo, przedmiotem dzisiejszego spotkania jest głębsze zapoznanie się z życiem i duchowością świętego Charbela Makhloufa, mnicha, a właściwie nawet pustelnika, żyjącego w XIX wieku, więc nie tak dawno znowu, w Libanie, który przeżywał swoją więź z Panem Bogiem, zrealizował swoją świętość, czerpiąc z tradycji duchowości wschodniej, a dokładnie duchowości maronickiej, albo inaczej obrządku maronickiego. Jak wiemy, duchowość chrześcijańska jest jedna, ale w jej centrum stoi Chrystus, Zbawiciel, któremu chrześcijanie na całym świecie oddają niepodzielną cześć i uwielbienie. Zresztą w niedalekiej od Libanu Antiochii właśnie chrześcijanie po raz pierwszy zostali tak nazwani. Po raz pierwszy nazwano uczniów Chrystusa chrześcijanami, a dokładnie Christianos, co oznacza, na początku to było takie nawet trochę pejoratywne, bo mówili, a to ci od Chrystusa, od tego Chrystusa tam. Okazało się, że potem Christianos oznaczało po prostu chrześcijan, czyli uczniów Chrystusa Pana. I na zakończenie stało się to naszą podstawową nazwą, naszym wyróżnikiem chrześcijan. To, co jest może ważne, żeby to powiedzieć, że jednocześnie przy tej jednej duchowości, jaką mają chrześcijanie, istnieje w Kościele katolickim nawet, nie tylko w innych kościołach chrześcijańskich, wiele innych tradycji religijnych, wiele specyficznych duchowości, które płyną w tym jednym głównym nurcie duchowości chrześcijańskiej. Jest wiele obrządków, wiele sposobów modlitwy, wiele sposobów kultu, które wyznawcy Chrystusa, poprzez które oni budują swoją więź z Chrystusem, czyli z Bogiem. Wszystkie one właśnie tworzą ten wielki i bogatą, wielką, bogatą rzekę, mianowicie duchowość chrześcijańską, czy w tym wypadku duchowość katolicką. Co to oznacza słowo obrządek, duchowość w katolicyzmie? To oznacza pewien ryt czy obrzęd, a dokładnie liturgię, jaka ukształtowała się w danym regionie i poprzez którą my kontaktujemy się z Bogiem. Jest to specyficzna liturgia dla pewnego obszaru czy pewnej wspólnoty ludzi, utrwalona przez tradycję i powszechnie przyjęta, zwłaszcza w sposobie sprawowania obrzędów liturgicznych, obrzędów religijnych.
Modlitw, czy też stanowi też taki system pewien ujednolicony i bardzo często zapisany. Każdy chroni swój obrządek. My na przykład znamy może najbardziej obrządek greko-katolicki, prawda? To są chrześcijanie, co więcej katolicy, którzy mają liturgię grecką, bizantyjską. Ale również istnieją inne ryty, inne obrzędy czy obrządki, które są właśnie w Kościele katolickim i one dotyczą również charakterystycznego sposobu na przykład organizacji władzy w danym kościele, danego kościoła, czy organizacji roku liturgicznego. Inaczej rok liturgiczny jest na przykład powiedzmy w jednym z kościołów, chociażby powiedzmy w jakimś obrządku, a inny na przykład w rzymskokatolickim kościele. Nie wolno obrządku mylić tylko z językiem, bo czasami ten sam obrządek, czyli ten sam sposób sprawowania liturgii odbywa się w wielu różnych językach. Na przykład, jeśli dobrze się orientuję, Maronici odprawiają swój obrządek w języku syriackim, tak? Jak się nazywa? Arabskim i aramejskim, tylko oni jeszcze nazywają to jakoś tam dodatkowo. W każdym razie te języki, ten sam rytm może być w różnych językach odprawiany i to jest też ciekawe. Kościół maronicki, do którego należał Charbel Makhlouf, jest właśnie jednym z kościołów wschodnich, katolickich wschodnich, które powstały na początku, czy powiedzmy w VII wieku, na terenach obecnego Libanu i Syrii i tam działały od samego początku. Trzeba podkreślić, że kościół ten, jedyny z całej tej grupy kościołów wschodnich, w całości pozostaje w jedności z Rzymem. Nie ma kościoła maronickiego prawosławnego i kościoła maronickiego katolickiego. Nie, jest tylko kościół maronicki, czyli katolicy maronici. I to jest warto wiedzieć. Maronici to katolicy obrządku maronickiego, który pochodzi od imienia jego założyciela, świętego Jana Marona, czy Marona, mnicha, pustelnika, kapłana i nauczyciela, cudotwórcy i uzdrowiciela, żyjącego w IV wieku w górach Taurus nad rzeką Orontes w Syrii, które to należało wtedy do patriarchatu antiocheńskiego. Antiochia jest troszeczkę wyżej, dzisiaj to jest Turcja.
To właśnie, to jest Antiochia, w której również święty Paweł się urodził. To właśnie święty Maron pozostawił po sobie maronitów, czyli swoich uczniów, wyznawców, wielu z nich było mnichami, czyli swoich naśladowców. I stąd wziął się ten obrządek maronicki. Oczywiście nie mówię tylko bardzo ogólnie, nie chcę. Ale żeby zrozumieć ten obrządek i świętego Charbela, o którym powie ojciec nasz, gość, to chcę powiedzieć trochę więcej o obrządku naszym, obrządku rzymskokatolickim, a dokładnie o duchowości zachodniej w odróżnieniu od tej wschodniej. Oczywiście, szczerze powiedziawszy, jest bardzo trudno wyodrębnić takie różnice. One są, ale ciężko je nazwać, dlatego że one są na różnych poziomach i w różnych, że tak powiem, odmianach. Ja spróbuję to zrobić, mimo że jest to naprawdę przedsięwzięcie karkołomne i nawet wielcy profesorowie światowej sławy no, bronią się trochę od pokazywania takich różnic. Dlaczego? Dlatego, że w Kościele katolickim, nawet kiedy te obrządki są różne, to najwięcej jest wspólnego. I nawet te same obrzędy, odprawiane trochę inaczej, w innym języku, w innych formach, w różnych obrządkach czy w różnych duchowościach, one w gruncie rzeczy mają tę samą istotę. Może trochę inaczej brzmią, może trochę inaczej są zrobione. Jest sporo różnic, ale ciężko je uchwycić, dlatego że każda ta różnica ma bardzo wiele zastrzeżeń. To, co można powiedzieć o duchowości zachodniej, rzymskokatolickiej, to na pewno to, że jest to duchowość chrystocentryczna. Co to znaczy? Że Chrystus jest w centrum. Zobaczcie Państwo, że każde kazanie w Kościele jest o Chrystusie. No nie ma innych kazań. Dlaczego? Dlatego, że Chrystus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem i przez Chrystusa te modlitwy nasze są nasze modlitwy kierowane do Boga. Inaczej one do Boga nie dotrą. Tylko dlatego, że Chrystus stał się człowiekiem, my przez tego Boga, który stał się człowiekiem, mamy kontakt z naszym Ojcem, który jest w niebie. A zatem ta duchowość nasza rzymsko, czy powiedzmy zachodnia ogólnie się lepiej powie, jest duchowością chrystocentryczną. Ten chrystocentryzm najczęściej wyrażany jest poprzez naśladowanie Chrystusa. I to jest bardzo często. To jest właściwie, kiedy chrześcijaństwo się odnawia, odchodząc czasem trochę jakby w bok od tych głównych nurtów, to pierwszą rzeczą, jaką robi, to powraca do Ewangelii i do naśladowania Chrystusa. Chrystus przyszedł na ziemię po to, żeby pokazać, jak człowiek może żyć. To jest Bóg, który stał się człowiekiem po to, abyśmy mogli z Niego brać przykład.
I Chrystus jest absolutnie w centrum tejże duchowości. Powiem teraz może coś dziwnego, ale również w centrum duchowości wschodniej jest też Chrystus. Tylko że ta duchowość jest inaczej realizowana. Ten chrystocentryzm jest inaczej realizowany. Zobaczmy na przykład, tylko taki mały przykład. My, trwając w Chrystusie, wpatrując się w Niego, na przykład odprawiamy drogę krzyżową. Uczymy się postaw. Nie? Często modlitwa kończy się: Panie Jezu, naucz nas tak jak Ty, prawda, przyjmować krzyż czy coś. Więc to jest to naśladowanie. Natomiast w Kościele Wschodnim jest bardziej ten chrystocentryzm wyrażany przez to, że w Kościele tam się kontempluje Chrystusa, a zatem wchodzi w tę duchową sferę naszego życia i tam jest bardziej wpatrywanie się w Niego niż naśladowanie. Oczywiście jest jedno i drugie, ale bardziej jedno niż drugie. Tak można byłoby powiedzieć, chociaż oczywiście tutaj trzeba by było zrobić bardzo wiele zastrzeżeń. Co trzeba powiedzieć, że główną treścią duchowości wschodniej jest przede wszystkim ten chrystocentryzm wyraża się przez modlitwę serca, modlitwę Jezusową. Wiecie, która to jest modlitwa zapewne, a mianowicie to jest powtarzanie tego jednego zdania z Ewangelii: Jezusie Chrystusie, Synu Dawida, czy Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. I to jest coś, co w duchowości wschodniej w taki czy w inny sposób jest praktykowane aż do dziś. Jest to ten nurt duchowości zwany hezychazmem od świętego Hezychiusza, który pierwszy powrócił do tego, co nauczali ojcowie Kościoła i mówi, że samo to powtarzanie jest pracą duchową, a przede wszystkim otwieraniem się na działanie Ducha Świętego, który łączy nas z Bogiem przez Chrystusa. Jezu, Jezu Chryste, Synu Boga żywego, ulituj się nade mną grzesznikiem. I mnisi na wschodzie powtarzają to tysiące razy dziennie. Tysiące razy dziennie. To jest modlitwa Jezusowa. Oni bardziej kontemplują niż naśladują, co dla Zachodu jest oczywiście też bardzo ważne, ale u nas te akcenty są troszeczkę inne. Skąd bierze się różność rzymskiej duchowości, to znaczy rzymskokatolickiej? Bierze się ona z mentalności, czyli z umysłowości. Nasza umysłowość zachodnia jest jednak trochę inna, trochę mniej nastawiona na kontemplację, choć jej ciągle wszyscy pragniemy, ale nasza duchowość jest jednak dużo bardziej taka mentalność.
nastawiona na to, co zewnętrzne, na ruch, na historię, na działanie, prawda? Natomiast więcej kontemplacji jest u ludzi wschodu. Oczywiście zależy od człowieka, ale mówi się o pewnych tendencjach, o pewnych akcentach, które kładziemy. A zatem bogate doświadczenia historyczne sprawiły, różne na Zachodzie, że ta nasza umysłowość, ta nasza mentalność, jak my mówimy, jest troszkę inna i przez nią też jakby analizując, czy raczej medytując nad sprawami dotyczącymi historii, my próbujemy, uczymy się myśleć i próbujemy znaleźć rozwiązania na problemy, które są pośród nas. Na przykład, jakie są skutki wojny, a dlaczego ona wybuchła, a może dałoby się coś uniknąć i tak dalej. To jest sposób myślenia zachodni. Natomiast na wschodzie bardziej ludzie się zastanawiają nad takim duchowym przesłaniem, jakby powiedzieć teologią historii, nad taką metafizyką, to trudne słowo, ale nad taką właśnie duchowym sensem historii. I żeby go odkryć, to dużo bardziej poświęcają życie na kontemplację, na zastanawianie się. Jest w tym ogromna głębia i tym się też różnimy. To, co może jest ważne, że Wschód zawsze bardziej kontemplował historię, szukając jej metafizycznego sensu. Zachód natomiast zastanawiał się nad przyczynami wojen, przyczynami powiedzmy skutków, czy znaczy nad skutkami, nad opłacalnością i tak dalej, i tak dalej. I wyciągał z tego wnioski praktyczne, a zatem rozwiązania konkretne na życie. To czasami sprawiało, że my stawaliśmy się dosyć powierzchowni. Tak to bywało. Ale wtedy pojawiali się zwykle w historii święci, czasami byli to mnisi, czasami zakonnicy, czasami ludzie świeccy, którzy widząc tą taką jakby pewną powierzchowność, pewną instrumentalizację tej naszej umysłowości, czy naszej religijności ogólnie rzecz biorąc, próbowali ją pogłębić. I na przykład Zachód charakteryzuje się wieloma reformami życia duchowego, wieloma reformami Kościoła, chociażby wspomnieć świętego Franciszka, tak dla przykładu, czy świętego Ignacego Loyole, prawda? Tutaj jest ojciec jezuita, więc warto tego wspomnieć szczególnie. Ale oczywiście cała plejada najróżniejszych reformatorów, czyli powrotu do tej głębokiej duchowości, do jakiej jesteśmy wszyscy zaproszeni. To, co może jest ciekawe, że Zachód charakteryzuje się również głęboką umysłowością, to znaczy studium. Kiedy Wschód bardziej nastawiony jest na kontemplację, Zachód jakoś tak się to stało, że bardziej nastawiony jest na zrozumienie, na autoświadomość. I na przykład to się wyraża w tym, że u nas za pomocą różnych prądów filozoficznych, czyli sposobów myślenia, które czerpiemy z tradycji bardzo starych czasem, próbujemy zrozumieć świat i również nasze doświadczenie Boga. To, co jest wspaniałe, że my próbujemy zrozumieć, na czym polega na przykład modlitwa. Wschód, ja bym powiedział tak, oczywiście upraszczam troszkę, ale Wschód się zastanawia, jak się dobrze modlić i koniec. I praktykować tę modlitwę, bo to jest najważniejsze. Zachód najpierw zastanawia się, co to znaczy się modlić. Jeżeli ja się modlę, to znaczy, co ja właściwie robię. I do tego, żeby to zrozumieć, stosuję różne sposoby myślenia, tak, czyli tu jest ta filozofia, bo filozofia to nie są jakieś filozofie, tylko to jest po prostu sposób rozumienia rzeczywistości. Zachód zawsze chciał głębiej zrozumieć, a Wschód nie tyle zrozumieć, choć też oczywiście, ale bardziej kontemplować. Czyli bardziej wpatrywać się, bardziej przeżyć, bardziej doświadczyć tej rzeczywistości. I to jest bardzo interesujące. Dlatego Zachód cechuje taka samoświadomość, że my próbujemy to zrozumieć, my mamy i stąd się bierze na przykład, proszę Państwa, bardzo wiele szkół duchowości, które są opracowane. Powiedzmy, nie wiem, szkoła benedyktyńska, prawda, mnichów. I dzisiaj znowu bardzo modna, dziękować Bogu. Prawda? Szkoła, powiedzmy, ignacjańska i tak dalej. I to jest wszystko, że tak powiem, zaczyna się od prostych oczywiście początków, ale potem my wypracowujemy, tacy są ludzie Zachodu. Wypracowujemy odpowiednie narzędzia, żeby to zrozumieć, pogłębić i zastanawiamy się, co zrobić, żeby iść prawdziwą drogą, żeby nie zboczyć, ponieważ wiemy, że zwłaszcza w duchowości, jak to ojciec rektor tutaj, ksiądz rektor powiedział, w duchowości bardzo wielu ludzi, idąc po omacku, nie szukając zrozumienia, często błądzi, odchodzi, zostawia. Tak jak się na przykład dzieje w chrześcijaństwie dzisiaj, że sami nie poznawszy na przykład ogromnego bogactwa chrześcijańskiego, chrześcijańskiej duchowości, fascynujemy się, nie wiem, buddystą, który ma tak ubrany jest albo inaczej i jak widzimy księdza w habicie, tak jak mnie, w tej czarnej sukience, no to mówimy, a to jakiś klecha. A tutaj idzie prawda, Budda prawie, prawda, bo idzie w czerwonym czy w żółtym, powiedzmy jakimś takim ubraniu, no i nam się wydaje, że o, to jest właśnie to, prawda? Ja ostatnio szukałem na internecie słowa medytacja i wszystkie, jakie znalazłem w wiadomości, to było o medytacji buddyjskiej, broń Boże, nie chrześcijańskiej. <laughs> Tylko pokazuje, jak bardzo czasami się nudzimy z własną duchowością, a tylko dlatego, że jej po prostu nie znamy. Stąd chociażby te nasze spotkania tutaj, duchowość dla Warszawy. Żeby Warszawa nie była tylko miastem biznesu, rozwoju, czy przemysłu, czy ja nie wiem jeszcze jakich innych dziedzin ważnych dla życia, niewątpliwie ekonomicznym centrum, ale żeby miała też duszę po prostu, duszę, bo bez tego się naprawdę nie da. I teraz chcę dalej powiedzieć jeszcze kilka takich rzeczy, żeby tu nie przedłużyć za dużo. Chcę powiedzieć tylko jeszcze jedną rzecz, że jest w chrześcijaństwie zachodnim duża różnorodność szkół duchowości, które rzeczywiście jakby odpowiadają na poszczególnych etapach rozwoju cywilizacyjnego i rozwoju mentalnego, odpowiadają poszczególnym grupom, ludziom czy powiedzmy wspólnotom, jakie w chrześcijaństwie katolickim są. I tak mamy na przykład duchowości, które się nie wyodrębniły na Zachodzie. Ta duchowość jest dużo bardziej jednolita. Oscyluje wokół tej medytacji Jezusa i najważniejsze jest osiągnięcie na wschodzie zjednoczenia z Bogiem, które powoduje przebóstwienie człowieka. Czyli że Bóg zaczyna wypełniać naszą istotę. To jest, tak można byłoby scharakteryzować ogólnie bardzo. A mianowicie, że Wschód dąży do kontemplacji Boga, która sprawia, że człowiek staje się przebóstwiony, że Bóg obiera w nim mieszkanie. Również oczywiście na Zachodzie to czynimy, ale u nas ze względu na te doświadczenia historyczne, czasem również na błędy, które dokonujemy, czy jakieś, prawda, odejścia od tej wierności Panu Jezusowi czy Ewangelii i mniejszego, i poprzez to, że za mało tkwimy w tej tradycji, czasem bywa tak, że po prostu rozwijają się zupełnie nowe dziedziny, na przykład duchowość polityki. Na wschodzie czegoś takiego nie ma. Naprawdę nie ma. Prawda? Czy na przykład duchowość kobiety, duchowość laikatu. Tak naprawdę duchowość wschodnia opiera się w dużej mierze na duchowości, która jest, nazwijmy to, konserwowana, że tak się brzydko wyrażę, zachowana w życiu mnichów. Największe sanktuaria na przykład na wschodzie to są sanktuaria, przy których są po prostu klasztory.
A u prawosławnych to się nazywają ławry, czyli po prostu opactwa takie zbiorowisko, powiedzmy, zbiór różnych po prostu mnichów. A u nas są sanktuaria, które nie zawsze musi być tam życie zakonne. Życie zakonne, mnisze dokładnie, które od samego początku na wschodzie było i jest, co się stało? Ono jakby stanowi ostoję tej duchowości. I dlatego, kiedy ludzie idą, idą do zakonników. Dla nich zakonnik to jest naprawdę święty człowiek. I to jest coś naprawdę wyjątkowo pięknego, ponieważ właśnie zakony w duchowości wschodniej ogólnie, nie tylko w maronickiej, stanowią taką właśnie, jakby to powiedzieć, źródło tej duchowości i która jakby takie nieskażone źródło tej pierwszej tradycji, która dominuje po prostu w danym obrządku czy w danym kościele wschodnim. Warto też zwrócić uwagę na sposoby modlitwy. Często na przykład na Zachodzie, jeśli chodzi o modlitwę, u nas nie ma tej podstawowej modlitwy, modlitwy serca. To znaczy ona istnieje oczywiście, dlatego że nie ma takiej radykalnej różnicy między wschodem a zachodem, że to jest zupełnie inne i to jest zupełnie inne. Nie, jesteśmy chrześcijanami, wszyscy kochamy Chrystusa. Taką mam nadzieję przynajmniej. Ale zobaczcie, że u nas na przykład ze względu na te wydarzenia historyczne, nasza modlitwa bardzo często w dużej mierze stawała się modlitwą prośby. Modlitwą wstawienniczą, modlitwą prośby. Myśmy o coś nieustannie prosili. O zachowanie od zła, o zachowanie od wojen, o zachowanie od powietrza, ognia, głodu i wojny, prawda? Jest to najsławniejsze, jedna z najsławniejszych modlitw. Natomiast i często to prowadziło do takiego trochę jakby spłaszczenia tego nadprzyrodzonego charakteru modlitwy. Bo co? Stało się to właściwie takim tylko prośbą, prawda? Nieustanną prośbą, zgłaszaniem Panu Bogu tego, co nas boli i żeby On to za nas załatwił. Natomiast kiedy ludzie się zorientowali na Zachodzie, tak często bywało, że ta modlitwa staje się jakby mechaniczna, automatyczna, że to jest coś bardzo niepożądanego. Mianowicie, że ta modlitwa musi przejść pogłębienie swoje. I to jest najważniejsze. Bez tego pogłębienia nie ma. I co wtedy? I wtedy czerpaliśmy, wracaliśmy przede wszystkim do Biblii i wracaliśmy przede wszystkim do tradycji. Jeśli Państwo zobaczą, co się stało w reformie Soboru Watykańskiego, to właśnie Sobór Watykański, Co zrobił? Powrócił do korzenia. Co jest korzeniem chrześcijaństwa, zwłaszcza zachodniego, ale całego chrześcijaństwa? Biblia, nie tylko jakieś obrządki, nie tylko pobożne książki. Biblia, objawienie, słowo natchnione. I druga rzecz, tradycja, czyli ojcowie Kościoła. I to się dokonało w Soborze Watykańskim II. I to jest coś, co nieustannie powtarza się w Kościele Zachodnim. Na zakończenie powiem tylko jeszcze jedną rzecz, a mianowicie taką, że mimo że poszczególne duchowości, wschodnia i zachodnia, często odróżniały się od siebie i podkreślały bardzo różnice, a nawet czasem były w takiej opozycji wschód do zachodu, zachód od wschodu, zwłaszcza od czasów schizmy wschodniej, czyli od 1054 roku, kiedy oddzielił się Kościół prawosławny od Kościoła katolickiego, to bardzo często byliśmy przeciwko sobie. W gruncie jednak rzeczy, pomimo wszystkich innych spraw, często fascynował nas wschód, a wschód fascynowała duchowość zachodnia. Było to czasem ukrywane, czasem niepowiedziane, ale jednocześnie te dwa płuca, o których mówi Jan Paweł II, dwa płuca, powiedzmy, Europy, one wzajemnie sobie pomagały, stanowiły dla siebie inspirację i pozostawały mimo wszystko w trudnym czasie, czasem trudnym, ale zawsze dialogu między tym, co stanowi zachodnią duchowość i tym, co stanowi wschodnią. Tyle, co chciałbym powiedzieć, ponieważ chciałbym zostawić przede wszystkim ojcu tutaj do opowiedzenia nam o naszym kochanym świętym. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.